Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Rozważamy fragment z Ewangelii Świętego Mateusza z rozdziału 10, w którym Chrystus wysławia, wychwala, wyznaje swojego Ojca, Króla, Pana nieba i ziemi i dziękuję Mu za to, że te tajemnice Królestwa objawił prostaczkom, prostym ludziom, tym, którzy w przeciwieństwie do osób mądrych, wykształconych, nie mają wykształcenia. Dlaczego tak się stało? Chrystus mówi i odpowiada, że jest to jednoznacznie wola Ojca. W innych tekstach święty Paweł mówi, że ponieważ mędrcy tego świata nie poznali Jezusa Chrystusa i zbawienie przez mądrość tego świata jest niemożliwa, więc dlatego Pan Bóg postanowił zbawić świat przez głupstwo głoszenia krzyża. A więc Pan Bóg ma swoje drogi, którymi dociera do człowieka. I to za On otwiera się na nas, abyśmy my Jego zrozumieli, nie odwrotnie. I w rzeczywistości dalszej, dzisiejszej Ewangelii Chrystus mówi: nikt nie zna Ojca, tylko Syn, i nikt nie zna Syna, tylko Ojciec i ten, komu Ojciec zechce objawić. I to jest drugi wymiar <clears throat> tej samej prawdy, tym razem już dotyczącej istoty samego Boga. To Bóg zna Syna, Syn zna Ojca i Bóg objawia swoje wewnętrzne życie Boże, życie Ojca z Synem, tym, którym chce. A więc dzisiejsza Ewangelia, Pan Jezus w dzisiejszej Ewangelii mówi wyraźnie jedną podstawową prawdę. Religia chrześcijańska jest objawiona i Pan Bóg, Stwórca nieba i ziemi, Pan nieba i ziemi, objawia siebie i Syna tym, których chce, tym, których chce doprowadzić do zbawienia. Są to jakieś wielkie tajemnice Boże, których my naszym rozumem nie potrafimy do końca przeniknąć.
Kiedy słyszymy takie słowa odnoszące się do dobrej woli Ojca, który wybiera tych, komu się objawia i komu objawia Syna, w naszym sercu rodzi się przede wszystkim poczucie wdzięczności. Przecież Bóg mógł mnie nie wybrać jako na odbiorcę tej pięknej prawdy o zbawieniu i o życiu wewnętrznym Boga. A jednak mnie wybrał, a jednak jestem w tym gronie, które nazywa się Kościołem Świętym, mistycznym ciałem Chrystusa. Nie tylko więc poznaję przez wiarę głębokie tajemnice Boga w Trójcy Świętej Jedynego, ale również doświadczam tego życia wewnętrznego Boga, które przelewa się we mnie przez sakramenty święte. I to jest trzecia wielka tajemnica, o której nie mówi dzisiejsza Ewangelia, ale którą zakłada. Życie Boże toczy się we mnie dzięki światłu, które otrzymuję od Boga przez Syna i dzięki dobremu, pełnemu dobroci wyborowi samego Ojca. Dzięki Jego woli przynależę do Kościoła Świętego. Cóż więc mam, czego bym nie otrzymał? Świadomość tego rodzi codzienną i coraz głębszą postawę dziękczynienia. Dziękuję Ci, Boże Ojcze, za dar Twojego Syna, za oświecenie mojego rozumu, mojego serca prawdami objawionymi, za to, że mogę nieustannie Ciebie wielbić i dziękować za ogrom łask, którymi mnie codziennie obdarzasz. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Idźmy w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki.